Hej ludziska, zrobimy sobie dzisiaj opening tych pięciu skrzynek. Klucz już pokupiłem. Otwieramy. Zobaczymy, czy mam fart. Raczej się nie spodziewam farta. O, właśnie ten skin się podoba jak kolesia. Spoko, nowy dygielek. Fajnie. Akurat tego chciałem. Więc powiedzmy taki fart do połowy. Dobra. Lecimy. Ze Star Trekiem. Spoko. To Negewa. <laughs> Najgorzej, bo teraz zauważyłem tam w CS-ie tym dwójce chyba Negewa. <laughs> Jakieś gówno mi wypadło. <laughs> No niestety. Same gówno wypadło. W sumie z licznikiem. To by było na tyle.